No, potrzebna jest po prostu strategia. Strategia, którą nazywamy wielką strategią. Z tym mamy potężny problem. Musimy sobie porozmawiać najpierw, co jest dla nas istotne, czego chcemy chronić, jakie są nasze interesy, a potem zobaczyć do skrzynki z narzędziami, jakie mamy instrumentarium i po prostu to zastosować. Skomplikowanych rzeczy w strategii nie ma. Głównym wytyczną dla nas oczywiście jest konstytucja, więc tutaj niczego nowego nie wymyślę, czyli bezpieczeństwo Rzeczpospolitej, nienaruszalność granic, suwerenność, to są te pryncypia, wokół których wszystko musi się kręcić. Ale myślę, że dzisiaj po 36 latach już po transformacji, potężnych zmian i ogromnego wzrostu gospodarczego, o czym dzisiaj bardzo mocno było słychać tutaj podczas konferencji, powinniśmy bardziej ambitny plan skroić i chronić tego, co jest najistotniejsze, ale też i stawiać wyzwania dla naszego środowiska. Mówię tutaj o najbliższych sąsiadach, mówię o flance wschodniej, o krajach bałtyckich, o krajach nordyckich i jak Rzeczpospolita chciałaby tutaj tą rolę rozgrywać. Jeżeli takiej dyskusji nie przeprowadzimy, to ciągle jesteśmy reaktywni i zastanawiamy się, jakie kolejne zdolności operacyjne kupić, żeby się poczuć lepiej, a to myślę, że chyba nie o to chodzi. No myślę, że wojna na Ukrainie pokazała już wszystkim i wszędzie, że bez Rzeczpospolitej nie da się tutaj zrealizować niczego. Hub w Rzeszowie, jako jeden z przykładów, oczywiście nie jest to jedyny, który od początku wojny pokazywał, że jego zdolności do przyjęcia pomocy, transferu na Ukrainę stanowiło o efektywności ukraińskiej obrony. Dzisiaj, aczkolwiek jestem bardzo zaniepokojony, ale też i mam wielką krytykę do tego komunikatu 28-punktowego, który się pojawia w przestrzeni. On ciągle jest, że tak powiem, niedopowiedziany, bo nie wiemy, która wersja i na którym stole leżała. To nawet jeśli czujemy tutaj dyskomfort, że nikt nas nie pytał o zdanie, jesteśmy tam z nazwy wymienieni, czyli środowisko strategiczne, zrozumiało, że bez Rzeczpospolitej jakikolwiek scenariusz na Ukrainie po prostu jest niemożliwy. Teraz pozostanie oczywiście do decyzji polityków, jak my chcemy się do tego ustosunkować, jak chcemy to skomentować, jaką rolę chcemy odgrywać, ale sam ten punkt już pokazuje nam, że po prostu bez Rzeczpospolitej żadna zmiana systemowa tutaj się nie może odbyć.